Kochani, witajcie na moim kanale, ja jestem Kruszwilka M S P. W dzisiejszym odcinku poruszę temat y, pewnej oszustki na Moviestarplanet, która oszukała moją koleżankę, bo jesteśmy na koncie Rosalia Roku, jesteśmy na koncie mojej koleżanki i dzisiaj pokażę Wam, jak oszukała mnie mm, ta dziewczyna y, o niku cholernica jeden trzy trzy cztery pięć jeden dziesięć. Zgłaszajcie tą osobę, zaraz przeczytam Wam wszystkie wiadomości. Ona napisała do mnie hejka. Ja, ja jej odpisałam hejka. Ona napisała mi tak: mam pytanko, kupić mi, kupisz mi coś z listy? Proszę, dam pozdro. Napisała mi te, jej tak: okej, ale najpierw daj pozdro. Ona napisała nie, bo ty mnie oszukasz. Ja nie oszukuję. Napisałam, że nie oszukam i napisałam ok, to ja pierw kupię, a ty potem dasz pozdro. Op- napisała no please daj pierwsze. Ok, y, obiecuję. Ja jej napisałam już kupiłam, teraz daj pozdro. A ona odpisała ha ha ha, nie ufa się mi. Zgłoszę cię. Jej napisałam, że ją zgłoszę. Ona mnie perfidnie po prostu no zablokowała mnie, ale zgłaszajcie generalnie tą osobę, ponieważ jest ona mega, mega dziwna, bo nie wiadomo po co oszukuje za tak tanią rzecz ym, z listy. Po prostu zgłosimy ją za oszukiwanie. Im więcej osób ją zgłosi, tym większa będzie, będzie szansa na to, że straci ona konto na Moviestarplanet. Yy, generalnie ona ma yy, dziesiąty level, więc ja ją jeszcze zgłoszę tutaj za... Ym, za co ją tutaj można zgłosić? Tak, za oszukiwanie na pewno. Ym, jednak zgło- zgłośmy jeszcze ją za inne, ponieważ tam mi jeszcze kiedyś coś pisała, więc y, zgłaszajcie tą osobę, ponieważ jest ona perfidnie, perfidną oszustką i naprawdę współczuję y, mojej koleżance, która gra na Rosalia Roku, ponieważ ja teraz wyszłam na to konto, no i ona do mnie napisała, więc naprawdę jeśli wiesz coś o tym, to odezwij się do mnie w komentarzach. Słuchajcie, zgłaszajcie tą osobę. Y, Nazywa się ona, tak jak powtarzam, Cholernica jeden trzy trzy cztery pięć jeden dziesięć, dziesiąty level. Niech utraci, niech ma za swoje. No a ja się już z Wami żegnam. No to do następnego odcinka. Narka!